Cześć wszystkim. <clears throat> W dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić swój prywatny samochód, jakim jest Saab 93. Jest to wersja przedliftowa z 2005 roku. Posiadam tutaj silnik 2.0 turbo, benzyna to jest. I to jest taka najsłabsza wersja z oznaczeniem 1.8T. Posiada ona 150 koni. I jest to samochód, który użytkuję 2,5 roku. Kupiłem go jakoś w kwietniu albo w maju, dokładnie nie pamiętam, 2022 roku, także no można śmiało powiedzieć, że użytkuję go około te 2,5 roku. I chciałbym Wam pokazać ten samochód, jak on się prezentuje z zewnątrz, wewnątrz, jakie są plusy jego użytkowania i jakie są minusy jego użytkowania. Jako po prostu właściciel od jakiegoś czasu. Nie jest to żaden test typu, że samochód mam tydzień, sobie nim pojeżdżę i powiem Wam, co na ten temat sądzę. Samochód kupiłem, można powiedzieć, z polecenia albo z dobrej recenzji pana, którego być może większość z Was zna. Chodzi mianowicie o Kickstera, bo bardzo dobrze się wypowiadał na temat Saabów na jednym ze swoich starszych już filmów. No i powiem szczerze, że moja wersja to nie jest jakaś bardzo zadbana wersja, bo ja za ten samochód zapłaciłem 2 lata temu jedyne 6000 zł i był on w niektórych miejscach po prostu zgnity, głównie w nadkolach. No i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z zewnątrz i troszkę Wam opowiem.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Autko z zewnątrz prezentuje się w następujący sposób. Jest to zwykły Saab, bez żadnych pakietów, z jakimiś tam otarciami. Tak tutaj widać z lewej strony, z tyłu. W takim kolorze, który nie brudzi się za łatwo, można powiedzieć. Ale to nie jest ważne. Chciałem w ogóle zacząć od minusów Saaba. A mianowicie pierwszym jest to, czego być może nie uchwycę na filmie, a jednak uchwycę. Jak widzicie tutaj, no niestety, ale będzie to do poprawki, ponieważ tak jak mówiłem, kupiłem Saaba w kiepskim stanie blacharskim. I to nadkole, które pokazałem, tamto nadkole, które również nie wygląda zbyt dobrze, bo wygląda w taki sposób, jak widać.
Oraz nadkola z tej strony, czyli w zasadzie wszystkie, były do roboty. Ten tutaj błotniczek z lewej strony kupiłem ze szrota i nie ma na nim ani grama rdzy, ani grama jakichś tam oznak korozji. Natomiast każde inne nadkole, które mam w tym samochodzie, ma niestety jakieś tam zmiany i co najgorsze, ja już to robiłem. No niestety osoba, która mi wykonywała tą usługę, zrobiła to w taki sposób, że mija w tej chwili rok i jakieś 2 miesiące, no i niestety wszystko z powrotem wyłazi. I moim zdaniem blacharka, no to niestety jest minus Saabów. Zresztą jak będziecie sobie oglądać te samochody na portalach aukcyjnych, to możecie zauważyć właśnie, że większość z nich w tych miejscach niestety, ale bardzo lubi ruda. Pomimo że wszystkie źródła mówią, że autka fabrycznie wychodziły w ocynku, no to niestety, jak widać, trzeba zwrócić uwagę właśnie na te miejsca, które Wam pokazałem. I jeżeli sobie zwrócicie uwagę na portalach aukcyjnych, to bardzo dużo Saabów właśnie w tych miejscach gnije. Aby pokazać Wam kolejny minus Saaba, będziemy musieli wejść do środka. W tym celu przełączę Was na obiektyw szerokokątny. Wchodzimy do środka i okazuje nam się takie wnętrze. Jak widać, mamy tutaj elektryczny fotel kierowcy. No i troszkę pęknięć na tej pseudo ekoskórze. I co jest minusem tego samochodu? I to Wam powie każdy użytkownik, że niestety, ale Saaby są kiepsko wykonane. Tu jak podotykacie sobie, ja wcale tego mocno nie dotykam. Tu no, nawet nogą podczas jazdy. Widzicie? To wszystko trzeszczy. No i niestety jakość wykonania nie jest premium. Może to też odzwierciedla cena tego samochodu. Na kierownicę nie patrzcie, bo próbowałem ją sobie sam poprawić. Niestety użyłem kiepskiej jakości produktów i chyba kupię z Color Locka i spróbuję ją sobie zregenerować. W każdym razie ten panel tutaj, bo tu jest mięciutko, tu nic nie trzeszczy, ale ten panel tutaj środkowy, cały tunel, to jest generalnie wykonane z kiepskiej jakości plastików, dlatego to też trzeszczy. To jest duży minus Saaba moim zdaniem, czyli ta jakość wykonania. Co prawda podczas jazdy nie jest to odczuwalne, chyba że, tak jak mówiłem, prawą nogą, jak ja jestem dość duży i prawą nogą gdzieś sobie tutaj dotykam, to to słychać, ale podczas samej jazdy jest dość cicho, to tak naprawdę wychodzi dopiero, nie wiem, jak chcecie coś przełączyć i gdzieś klikniecie, to niestety czuć, że te plastiki są kiepskiej jakości.
Jak już siedzimy za kółkiem, pokażę Wam, jakie udogodnienia ma kierowca. Czy można to nazwać udogodnieniem, czy jakimś fajnym featurem? Panel sterowania klimą i radiem jest skierowany do kierowcy. Dla niektórych może jest to fajny smaczek. Jak wiemy, Saab ma takie lotnicze korzenie. Być może to jest właśnie jakby na wzór kokpitu w samolocie. Tak ludzie mówią. Co tutaj jeszcze mamy z takich praktycznych rzeczy? Jest tutaj oczywiście ten sławny, fajnie wysuwany cup holder Saaba, do którego jak chcecie wrzucić puszkę, to raczej małą, bądź jeżeli z 500 ml trochę odpijecie, bo to jest dość niestabilne niestety. Więc <laughs> jeżeli wrzucacie tu puszkę 500 ml, to trochę strach, że ona gdzieś tam się przechyli i się wyleje. Także to schowajmy. Tutaj jest taki schoweczek, który ma dodatkowy cup holder. Troszkę tam jest brudu, no niestety nie posprzątałem bardzo dokładnie ostatnio. Zresztą to się łatwo syfi, bo ja cały czas mam to otwarte. Możemy to również zamknąć w taki sposób. I tam mamy dodatkowy cup holder. Tutaj jest oczywiście schoweczek po podłokietniku, który niestety, ja Wam to pokażę w taki sposób, jest tak skonstruowany, że po latach już się to w miarę wyrobiło i to naprawdę bardzo łatwo można, o, ja tu nic nie dotykam, po prostu przesuwam dłoń, całą rękę w sumie i to się przestawia. Ale jest tu dość dużo miejsca. Czasem muszę przyznać, że przestawię to przez przypadek, ale powiedzmy sobie, że nie jest to jakiś duży <laughs> minus tego samochodu. Tak się po prostu dzieje. Zaraz też pokażę, że mam tutaj pięciobiegową manualną skrzynię biegów. Pokażę Wam, jak sprawa ma się z tyłu. Jak widzicie, jest to oczywiście wersja sedan. Otworzymy sobie drzwi. I teraz usiądę tak, jakbym siedział za sobą. Czy się zmieszczę? O! Tak to, moi mili, wygląda. Miejsca na nogi troszkę tutaj mam. O, i kłaczki, bo mam dużo zwierzaków i wszędzie się to nosi. Ja jestem osobą, która waży około 110 kg i mam 180, około 3-4 cm wzrostu. Usiadłem za sobą. Jak powiedziałem, też mógłbym tutaj podróżować. Troszkę miejsca jeszcze na nogi mam, więc mógłbym nawet się przesunąć. Bądź osoba jadąca z przodu mogłaby wysunąć miejsce swoje siedzące do tyłu. Nie byłoby z tym problemu. Mamy tutaj również sterowanie nawiewami. Z tyłu w samochodzie są również elektryczne szyby.
W taki sposób się to prezentuje z tyłu. Nad głową może Wam pokażę w taki sposób. <laughs> Obrócimy kamerę. Nad głową też mam jeszcze troszkę miejsca. Nie dotykam w żaden sposób. No chyba że zrobię tak, ale jest tu jeszcze troszkę miejsca. Także w jakiś tam sposób jestem w stanie tutaj siedzieć, w miarę komfortowo podróżować. Jesteśmy znowu na zewnątrz i pokażę Wam taki ostatni aspekt użytkowy tego auta, a potem przejdziemy do plusów. Otworzymy sobie bagażnik. Wiadomo, że w sedanie nie jest on najważniejszy. W taki sposób się on prezentuje. Jest tu troszkę miejsca. Widzicie tutaj prześwit, jakbyście chcieli sobie włożyć coś długiego, jakiś długi załadunek, narty bądź coś podobnego, no to można to zrobić. Myślę, że spokojnie tutaj jakieś dwie duże walizki albo cztery mniejsze wejdą. Siedzenia składamy z tyłu w taki sposób. Też jest to dość fajne ułatwienie. No i tak wygląda bagażnik w samochodzie. I teraz sobie przejdziemy do plusów. Aby pokazać Wam największy plus tego auta, musimy otworzyć drzwi kierowcy, pociągnąć za magiczną dźwignię, która otworzy nam maskę. No i największym plusem tego auta jest właśnie ten oto tutaj silnik. Na to w ogóle nie zwracajcie uwagi, bo to kiedyś pisał poprzedni właściciel. Silnik. Tak jak mówiłem na samym wstępie, jest to silnik 2.0 turbo benzyna. W okresie zmiany oleju 8000, bo tak wymieniłem olej w tym roku po 8000 km. Zjadł mi tego oleju ze 100 ml, 200. Ciężko to tak jednoznacznie określić. Na bagnecie było to praktycznie niezauważalne. Więc mogę nawet powiedzieć tyle, że on tego oleju po prostu nie konsumuje. Niektóre benzynki mają niestety taką tendencję, że lubią sobie ten olej chlipnąć. Niestety, jak <laughs> widzicie, jest tutaj również troszkę rudej i jakiś tam pajączek. Tak się prezentuje właśnie największy plus tego auta. W moim przypadku, tak jak mówiłem, generuje on około 150 koni, 110 kW dokładnie.
Dla niektórych plusem, a dla niektórych minusem będzie w tym samochodzie napęd na przednią oś. Podejrzewam, że gdyby napęd był przenoszony na tył, to większość samochodów byłaby w tych rocznikach już zakatowana, tak jak niektóre BM-ki, z racji na swój wygląd, bo osobiście uważam, że auto to wygląda bardzo fajnie. Jeżeli mówimy już o silniku i może aspektach z tym związanych, to powiedzmy sobie o spalaniu, które niestety nie jest w tym aucie najniższe, bo muszę się przyznać, że mi to auto pali około 9-9,5 litra benzyny. Jest to wersja akurat bez LPG, chociaż przez to spalanie zastanawiam się nad jej zamontowaniem. No i niestety koszta jazdy są w tym przypadku dość drogie. Ja osobiście zastanawiam się nad instalacją instalacji gazowej do tego auta po to, żeby było ono bardziej ekonomiczne. No i tak to właśnie się prezentuje w tych silnikach. Możecie śmiało sobie zakładać instalację, bo silnik na to pozwala i lubi gaz. Zresztą możecie na forach przeczytać wielokrotnie, że właściciele pokonali na instalacji gazowej po 100-150 tysięcy kilometrów. Powiedzmy sobie teraz o możliwości modyfikacji tego samochodu, bo oprócz instalacji LPG, która może być dla niektórych najważniejszą modyfikacją tego auta, można tutaj również zwiększyć moc. Moja wersja, tak jak mówiłem, jest to 1.8T, ale niech Was nie zmyli, bo to nie jest pojemność. 1.8T oznacza, że jest to po prostu dwulitrowa benzyna, ale no niestety nominuje, jej nominalna moc to jest około 150 koni, 110 kW, tak jak mówiłem. Można sobie to zwiększyć samą mapą do około 175 koni, bo była wersja 2.0 z małym T, która generowała właśnie tych koni 175 i z tego, co mi wiadomo, jest to po prostu ten sam samochód z innym oprogramowaniem, po prostu generuje więcej mocy. Oczywiście są również wersje 2.0 z dużym T, które generują tej mocy 210 koni i wersję 2.8 V6, ale na ten temat nie będę się wypowiadał, ponieważ nie posiadam takiego samochodu.
Te wszystkie wersje oprócz tej V6, o której powiedziałem, to tak naprawdę jest ten sam silnik. Wersja 210 koni oczywiście różni się innymi wtryskami i troszkę innym turbo. Można sobie bez problemu zwiększać w niej moc, tak samo jak w moim egzemplarzu. Na tych lepszych wtryskach to wychodzi chyba około 250 koni. Także no to już wtedy jest fajnie odpychające się autko.
No dobrze. Pamiętajcie jednak, że ja nie jestem osobą, która zajmuje się tuningiem aut. Nie jestem też żadnym mechanikiem. Wiem, że moc w tym samochodzie można zwiększać również do wyższych wartości, bo widziałem również wersję po 350 koni, więc ta dwulitrowa benzyna znosi i tyle. Oczywiście tam w grze są już troszkę większe modyfikacje. Także nie będziemy na ten temat rozmawiać w tym filmie. Chciałem Wam tylko przedstawić ten samochód, jak on się sprawuje. No więc dobrze, jakie są koszta utrzymania takiego Saaba? Lata produkcji, takie jak mój 2005 rok, to jest okres, gdzie Saab był pod skrzydłami General Motors, a to wiąże się z tym, że na przykład wahacze od tego samochodu pasują na przykład od Opla Vectry i są dość tanie. Oczywiście na pewno znajdzie się dużo rzeczy, które nie są wspólne, bo Saab dużo zmodyfikował w tym samochodzie. Może właśnie dlatego zbankrutowali i zakończyli produkcję. Ale warto o tym wspomnieć, że część części jest po prostu tania. Jeszcze się nie spotkałem z czymś, żeby było coś niedostępne. Społeczność też sabiarzy jest, czy tam pilotów, jak kierowcy Saaba lubią na siebie mówić, jest dość duża. Można na forach znaleźć dużo wątków na temat tego, jak coś się zepsuje. Ja na tą chwilę największą bolączką tego auta, które mnie spotkała, to była wymiana zaworu DV od turbiny i był to koszt 255 zł. Wymieniłem zawór membranowy na zawór tłoczkowy. Silnik do tej pory nie pokazuje żadnych błędów, w związku z tym i ładnie trzyma moc. Wiem, że jest to dość popularna awaria. Może nie wszędzie będzie się ona pokazywać, ale tam po prostu membrana już po latach nie wytrzymuje, a ten zawór tłoczkowy jest po prostu bardziej solidny. Także oprócz wysokich kosztów benzyny, bo jednak około 9 czy nawet 10 litrów, bo w mieście to będzie więcej. Ja powiedziałem o spalaniu 9, 9,5 litra, ale to jest, można powiedzieć, taki cykl bardziej mieszany, ponieważ ja troszkę jeżdżę do pracy, troszkę tak po mieście. Do pracy jeżdżę oczywiście w trasie, więc powiedzmy sobie, że to jest cykl mieszany na samej trasie na pewno wyjdzie troszkę mniej, a w mieście na pewno wyjdzie sporo więcej. Warto o tym wspomnieć. I oprócz kosztów paliwa, które są wysokie, nie spotkałem się z jakimiś kosztownymi naprawami. Z tego co patrzyłem, turbina wcale nie jest jakaś droga. Wtryski można kupić naprawdę w cenie jednego wtrysku do diesla, bo używane naprawdę są dość tanie. Już mówimy o zmianie na przykład na te lepsze wtryski, żeby sobie zwiększyć jeszcze bardziej moc. Tak to, moi drodzy, wygląda. Nie jest to auto jakieś bardzo drogie w utrzymaniu. Nie spotkały mnie jeszcze jakieś duże nieprzyjemności. Oprócz jednej, której jeszcze nie wyeliminowałem. Chociaż dzisiaj na przykład odpalając samochód rano się nie pojawiła. Autko ma u mnie jakiś tam problem czasem z odpaleniem na zimnym silniku. Czy to rano, czy to po bardzo długim postoju typu 10 godzin na przykład. I czasem nie odpala za pierwszym razem, jak już odpali, to pali cały czas. Muszę tą usterkę wyeliminować i wtedy w komentarzu pod tym filmem napiszę Wam, ile mnie to kosztowało, bo to prawdopodobnie będzie największa, najbardziej kosztowna usterka, bo do tej pory, aby to naprawić, to na razie wymieniłem kilka rzeczy, ale to nie jest vlog mechaniczny. Chciałem Wam opowiedzieć o tym samochodzie, jak to się użytkuje. Przyjemność z jazdy tym autem jest bardzo fajna, 150 koni, pozwala na dynamiczne przyspieszanie i wyprzedzanie innych uczestników ruchu. Oczywiście nie jest to samochód sportowy, bo jakby sama charakterystyka tego, że to jest 150 koni, tylko na to nie wskazuje. No chyba że sobie zwiększycie do 200 czy 350, to wtedy myślę, że to auto jest naprawdę niezłym szatanem na drodze. Ale tak to się prezentuje w taki sposób. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś się zastanawiał nad kupnem takiego samochodu, ale nie był pewien w ogóle, co to jest za marka, co to jest za fura, no to troszkę Wam opowiedziałem. W dużej mierze jest to również Opel. Niestety, sabiarze, możecie się na mnie obrażać, ale trzeba przyznać, że niestety w dużej mierze tak to jest. Ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że komuś pomogłem. Oj, słońce świeci. Trzymajcie się, cześć.